Jeżeli lubicie słodycze, to dzisiaj jest odcinek specjalnie dla Was. Od pewnego czasu chodziło mi po głowie, żeby upiec ciastka. <laughs> I to może się wydawać banalne zadanie, dlatego że są tysiące przepisów na ciastka. Tyle, że ja chciałam upiec ciastka, które będą zdrowe, dlatego że od kiedy zaczęłam lubić i szanować samą siebie, to po prostu nie chcę jeść niczego, o czym wiem, że byłoby dla mnie szkodliwe. Więc całkowicie z mojego punktu widzenia odpadają ciastka, które są zrobione na bazie margaryny, jajek, białego cukru, mąki wybielonej, pszennej. Więc mogłabym oczywiście nie jeść słodyczy, bo właściwie słodyczy mi wcale nie brakuje. Odkąd zaczęłam jeść zdrowo i prowadzić naprawdę zdrowy tryb życia, to nie mam potrzeby jedzenia słodyczy. Ale chodził mi po głowie taki pomysł i potraktowałam to trochę jako wyzwanie. I zaczęłam się zastanawiać, gdybym miała zrobić takie zdrowe ciastka, to z czego one mogłyby być zrobione? I pierwsza myśl, jaka przyszła mi do głowy, to to, żeby w ogóle zrezygnować z mąki. Oczywiste, że zrezygnować z białego cukru, zrezygnować z margaryny i innych niezdrowych tłuszczów, ale żeby w ogóle nie używać mąki, dlatego że mąka z natury swojej jest już produktem przetworzonym, a biała mąka jest pozbawiona prawie wszystkich wartości odżywczych, więc po co? Po co ją jeść, jeżeli zawiera tylko gluten? I wtedy pomyślałam, że w takim razie bazą do moich zdrowych ciastek mogłyby być orzechy włoskie, dlatego że jeżeli się, bo chodziło mi o to, żeby zrobić takie ciastka, które będą kruche, więc jeżeli zmieli się orzechy włoskie, to one tworzą coś w rodzaju takiej kruchej, bardzo aromatycznej mąki. I to był mój pierwszy krok. Potem pomyślałam, że jeżeli orzechy włoskie, to dodam też zmielone migdały, po to, żeby jeszcze był dodatkowy smak, a ja bardzo lubię migdały, więc dlaczego nie? A potem pokombinowałam dalej i kilka dni temu upiekłam ciastka, które wymyśliłam i ponieważ są absolutnie pysznymi i całkowicie zdrowymi ciastkami, dzisiaj chciałabym zaproponować Wam, żebyśmy upiekli te ciastka razem. <laughs> Zapraszam.
Mam tutaj 6 daktyli, 5 fig. Dodam do nich 10 suszonych. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 suszonych śliwek. Oczywiście suszone figi, suszone daktyle i suszone śliwki u mnie są ekologiczne, dlatego że z mojego doświadczenia wynika, że one mają wtedy lepszy, czystszy, mocniejszy smak. 6 daktyli, 5 fig i 10 śliwek suszonych zalałam gotującą się wodą, minimalnie, tak żeby tylko owoce były przykryte. Teraz zabieram się <laughs> do robienia mąki. Mam tutaj taką dużą szklankę orzechów włoskich, które wrzucam do miksera. Do tego dodam pół szklanki blanszowanych migdałów. Blanszowane znaczy, że są bez skórek. I zmiksuję je teraz na mąkę. Gotowe. Zmielone orzechy i migdały przesypuję do miski. Tak wygląda moja mąka. Lekko wilgotna, ale to dobrze. Przygotowuję następne składniki. Pięknie pachnie. W małym garnuszku roztapiam 3 łyżki oleju kokosowego. Oczywiście używam oleju kokosowego, który jest nierafinowany, niewybielany, niezmieniany w jakikolwiek sposób i jest tłoczony na zimno. Opowiem o olejach następnym razem. Więc 3 łyżki, duże łyżki, takie od serca. 3 łyżki oleju kokosowego roztapiam z dodatkiem 2 łyżek pasty tahini. To jest pasta z prażonego sezamu.
Tak, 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 wiem, wiem, wiem. No ale trzeba wyskrobać z tego słoika, żeby się nie zmarnowało, prawda? Olej kokosowy i pasta tahini. Cudownie pachnie. Nie chodzi o to, żeby je podgrzać ani zagotować. Chodzi tylko o to, żeby olej się rozpuścił i żeby połączył się z pastą tahini i będziemy mogli dodawać go do naszej mąki. Do zmielonych orzechów i migdałów dodaję pozostałe suche składniki. Jedną szklankę drobnych płatków owsianych, 2 łyżki cukru kokosowego, malutkie, skromne, 2 łyżki nasion chia. Właśnie odkryłam, że miałam odłączony mikrofon, <laughs> więc na wszelki wypadek powtórzę. Do zmielonych orzechów migdałów dodałam jedną szklankę drobnych płatków owsianych, 2 płaskie łyżki cukru kokosowego, 2 łyżki nasion chia i teraz dodaję przyprawy. Jedną łyżeczkę cynamonu, jedną łyżeczkę kurkumy, ćwierć łyżeczki kardamonu i 3 goździki. Dodaję też jedną łyżeczkę soli i pół łyżeczki proszku do pieczenia. Ja mam proszek do pieczenia bez fosforanów, bez glutenu, ekologiczny. Dodam pół łyżeczki. Wymieszam teraz suche składniki.
Przekładam moje ciastka do większej miski, żeby mieć większą swobodę ruchu. Wymieszam ze sobą suche składniki. Za chwilę dodam dwa pozostałe i będziemy piec. I oto w jaki sposób powstaje <laughs> nasza marmolada. Zalałam gorącą wodą śliwki, suszone figi i daktyle. To było mniej więcej 20 minut temu. Woda jest ciepła. Wlewam śliwki, daktyle i figi razem z wodą do miksera. Przykrywam przykrywką i miksuję. Ze zmiksowanych owoców, fig, daktyli i śliwek suszonych wyszła nam absolutnie fantastyczna marmolada, którą można jeść jako marmoladę, używać jej do smarowania chleba, ale można jej też użyć jako jednego z trzech głównych składników do naszych ciastek. Pora na krok drugi i przedostatni. Przekładamy gotową marmoladę do suchych składników. Dolewamy roztopiony olej kokosowy i ostudzony razem z pastą tahini. I mieszamy.
I oto ciastka są już gotowe. Znaczy masa na ciastka jest gotowa. Ułożymy ją teraz w formie placuszków na papierze do pieczenia i upieczemy. I zobaczycie, jakie to będzie pyszne. Używam ekologicznego, brązowego papieru do pieczenia. Z tych składników wychodzi akurat jedna cała blacha. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć na pięć, dokładnie 25 ciastek. Oto moje ciastka przed upieczeniem, wstawiam je do piekarnika. Gorące powietrze, 150 stopni, pół godziny. <laughs> Niecałe 3,5 minuty zostało. W całej kuchni unosi się tak oszałamiający, słodki, korzenno-orzechowy zapach, że nie mogę się doczekać, aż otworzę piekarnik i spróbuję ciastek razem z Wami. <laughs> 15, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gotowe. <laughs> Ciastka są gotowe. Czujecie ten zapach? Są dobre i wtedy, kiedy są gorące, i wtedy, kiedy wystygną, i następnego dnia, i kilka dni później jeszcze też je jadłam.
Tak wyglądają nasze ciastka po upieczeniu, ostudzeniu i wyjęciu z pieca. Na zewnątrz mają delikatną, chrupiącą skórkę, a w środku są soczyste, miękkie, wilgotne i bardzo orzechowe. Naprawdę są pyszne. Smacznego!